Dzień dobry. My już po śniadanku. Dzieciaki właśnie przyjechały z dziadkiem. Byli na śniadanie u dziadków. Zobaczymy. Planujemy właśnie, co dzisiaj porobić. Wydaje mi się, że musimy skoczyć do supermarketu, uzupełnić troszkę zapasy. Ale to się jeszcze okaże. Na pewno będziemy się ruszać gdzieś po południu, bo tak między 12 a 14 to jest taka temperatura, że się siedzi w domu w cieniu, pod wentylatorem. Co chcesz powiedzieć? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu mów do kamery, powiedz.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. A Ania? Dzień dobry. No, także zaczynamy kolejny dzień. Co, Aniulka? No, update na ten moment taki, że siedzieliśmy w chacie, bo dzisiaj tak gorąco było, że aż po prostu się nie chciało nigdzie ruszać. Teraz troszeczkę słońce zaszło. Wysłałem teścia do mechanika, żeby olej wymienił w naszym motocyklu. No, on tam zawsze mniej trochę zapłaci za usługę niż ja. No. Zakupów po konsultacji z żoną na dzień dzisiejszy nie trzeba było jechać uzupełniać, wszystko mamy. Zwłaszcza po wczorajszej hurtowej dostawie od rybaków. Więc co pozostaje? Jest sobota, popołudnie, zaraz wieczór. Koleżanka do mamy przyszła. O, Iwo już tutaj mówi, że motor ready. O, dziadek jedzie, słyszę po tłumiku. No. O, dziadek przyjechał maszyną. Okej, Lulu, okej, I will go. A. No, także tego. Jedziemy do sklepu tutaj lokalnego, tylko muszę kupić fajki, bo mi się kończą. I co jeszcze? No i może na sobotni wieczór jakieś piwko tutaj z narzeczoną koleżanki opędzluję i z dziadkiem, bo dziadek nigdy nie odmawia.
Proszę? Co jest scratch? Co jest podrapane? Tak? Mhm. No. Iwo już mi tutaj zakablował, że coś tam, jakaś osłona podrapana. Nie wiem, o co mu chodzi, ale... Która osłona jest podrapana? Gdzie jest scratch? Gdzie tutaj? Nic nie widać. Nic nie ma, wszystko w porządku. Jest ok. Nowy olej dostał. Także będzie można śmigać. No, dobra. Nie przedłużam. W razie czego do usłyszenia. Nie wiem, czy to słyszycie, ale świnki się kurczę mocno domagają jedzonka. Ale nabierają. Ktoś się przyjechał nakarmić zwierzątka. Dzieciaki się bawią klockami. Zachód słońca nadchodzi. Chyba pojedziemy gdzieś na streetfood. Nie krzycz, Iwo. Chyba tak. Chcemy jechać na barbecue? Na streetfood. Chcesz hot doga? No. No. Zachód słońca. No, jest godzina 18. Jedziemy coś zjeść na street fooda. No. Ania, też będziesz jadła hot doga? No. Otwieraj. Bye bye. No, jedziemy na takie <clears throat> na mini bulwary. No, nad brzegiem morza wystawiają się lokalni sprzedawcy. Czasem to taniej wychodzi niż samemu zrobić kolację. Zobaczycie, jak to wygląda. Ale zachód słońca wygląda w ten sposób.
4, 5.
Dobry wieczór. Lecimy z tematem. Tak. Już jesteśmy prawie na miejscu.
A day in our life. Living in the province.
Zawali droga przed nami, trajcykl. Motorek z przyczepką, ale już jesteśmy na miejscu, tu po prawej, za zakrętem. Powinni być rozłożeni. O, już widać są. Coś tu kupimy. Coś tu może zjemy. Jesteśmy na miejscu. Kopci się ze straganów, znaczy się gotują. Chodź. Idziemy. Hello, good evening. Kurze łapki. Tutaj flaczki, wątróbeczka. <clears throat> Hot dogi, o jest a la chorizo. Tylko że tutaj to jest na słodko. Zobaczmy, co jeszcze jest. Co tu jeszcze? Hello. O, tutaj to samo. Okej, tu jest balut. Zobaczymy, co mama wybierze. O. Tu nawet coś jeszcze jest w garnkach. O, tu jakaś zupka. A tu też coś, ale może wołowinka. Tu się gotuje. Gdzie jest mama? No właśnie, gdzie jest mama? No.
Sir, good evening.
Good evening.
What is yours?
I'm just looking around.
Yeah, okay. It's free.
<laughs> Yeah, okay. Co tu mamy w garnuszkach? No, tu rybka. No, tu jak flaki to wygląda. It's like flaki in Poland. A tu jest pansit. A tutaj... A, zupka. Na wieprzowym mięsku i kostkach. O, jest kurczaczek. A what do you want? Co ty chcesz? A co to jest? What is this? A, fishball. Okay, thank you.
What you will eat?
Good evening. Hello. We're just looking around to choose something. O, tu jest kurczaczek.
Some beef soup.
O, this is beef soup.
We call it barbacoa.
It's like flat, what's that flat?
Flaki. O, okej. To taki odpowiednik naszych flaków właśnie.
This one, pork.
Pork soup. O, okej, very rich.
This one, skin.
A, skin. Okej, tutaj
A little bit spicy.
na ostro skórka podgotowana. Okej, thank you. What?
Mamoy kan una ni?
Nie podchodź do mnie z tyłu, bo cię nie widzę, jak jesteś z tyłu.
Ay, balbakwa dahil ni?
Mama chyba się zdecyduje na flaszki.
What is sir, ma'am? Di na kamo duman pa. Kuha na ako ni pero
I co wybrałaś? What do you want, guys?
Fish ball.
Para init-init pa siya.
Iwo chce fishballsy.
Fish ball, you want? Orlia nuggets fish ball na, ma'am.
They got also here flatki if you want. You want?
If you want fish ball daw tata.
And what for us?
<laughs> Buot-buot sa kada.
Co ty wybrałeś? Kulki rybne? Okej. My zdamy się na mamę, co mama zamówi.
Zaraz wracamy. Towarzystwo grzecznie siedzi, czeka. No może poza Iwo tak. No średnio grzecznie. Energia rozpiera. No ale ogólnie to tu się dzieje. A to taki lokalny, mocno wieczorowy punkt żywienia, że tak powiem. Ale tak to wygląda. A zachód słońca tutaj to jest dosłownie 15 minut, no może pół godziny od zachodu do zupełnej ciemności. Tak to wygląda. No nic, czekamy na jedzonko. Wjechała nasza kolacja. Iwo mówił, że nie chce hot doga, jednak się skusi. Bo czekamy jeszcze na jego fishballsy. Gdzie rękoma? No, to jemy. Do zobaczenia. Iwo tu jeszcze wcina takie fishballsy. No, ale my już praktycznie skończyliśmy. A zupka całkiem niezła. To jest też z wątróbką, flaczki, ale mocno pikantnie przyprawiona. No mama już reguluje rachunek. Zawijamy się do domu. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka, napiszcie komentarz. Ciao!